E, będę skakał z huśtawki. No i mój kolega będzie mnie huśtał.
Kolega
Kolega, kolega. No, Fnorek.
trzydzieści dwa z jego kamerzystą. Podajcie również na mój kanał. Mamy nową bazę. Logo naszej bazy to jest X Z. X Z. Możecie zauważyć to logo na y, moim logu na kanale. Subujcie Fnorka trzydzieści dwa i Team Roblox. Kie- kiedyś, albo może jutro, jak do, damy sobie nasze numery, nagramy film z Roblox razem. Przykład z Doorsów Pet Simulator X. Mo- napiszcie w komentarzach, ym, kto, w co mamy zagrać razem. Zobaczymy, kto dotarł do tego momentu. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapkę w górę i subika. <laughs> A my tu bujamy, jak widać, już się kiwa. Wow! Oj!
Co?
O! <laughs>
Dobra.
Skacz!
No.
Ale skocz! <laughs> Nie no, chodź tu. Dobra, widzowie, idziemy na kolejny level. Oto tu wchodzimy, czekajcie.
Chodzimy. Dawaj, dawaj, Fnorek.
Iś.
O, ile tu lodu.
O cholera! Nie, nie, nie rzucaj we mnie śnieżkami!
Dobrze, dobrze.
Ja cię walnę śnieżką z lo...
Będzie, be, e,
A zimno.
e, jutro dostaniesz pięć złotych, bo będę ci płacił, że nagrywasz.
O dobra. Widzowie, na taki deal mogę iść, chociaż sami to Alanek zaproponował. Ja, ja tego nie robię dla pieniędzy, pamiętajcie. Na moim starym kanale, nie wiem dlaczego tu mówię tyle rzeczy, miała być nuta w dali, jednak się nie pojawiła i się nie pojawi. Koniec wywiadu.
Dobra, przechodzimy, widzowie.
O ja, o ja pierdzielę, widzowie. Ej, to jest mega śliskie to drewno.
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Dobra.
O kurde.
Widać, Alanek ma lekkie problemy techniczne. O ja pier... Trochę mu tu potrząsiemy.
O my god.
A zobaczcie, jak u nas sypie śnieg. A nie, nie widać tego. A może...
O kurde.
Nie, trochę widać. Dobra, trochę widać. Jakby co, jesteśmy w Bolesławcu, bo tu przyjechaliśmy z Wrocławia.
No.
No, no i lecimy. Pyk.
Ale
Czekajcie chwilę.
Iś. Dobra, wpier...
Jezus, ja będę musiał z tego zjechać. A to jest takie śliskie.
No będziesz musiał.
Jak się wy wywalę, to... To no.
A robisz to dla lajków.
No.
Dobra, znowu. Dobra, dawaj. Czekaj, bo polecę. Dawaj.
Dobra, i będę cię nagrywał. Siema.
Dobra, no siema. Alanek będzie zjeżdżał z tej oto górki.
Jak coś, to umrę, widzowie.
Właśnie. I te wszystkie subskrypcje Alanka mają być moje, jak umrze. <laughs> Przejmę jego subskrypcję. Dobra, Alan, jedziesz!
O cholera.
Tam Roblox będzie właśnie jechał, zmień sobie nazwę. Jedzie!
Siema!
Jedzie! Jedzie na lodzie! O, <laughs> o nie! Pogotowie! Widzowiew! Alan zginął!
O.
Robimy szybką reanimację. Kurna, nie. <laughs> Wydaje, on wydaje jakieś dziwne dźwięki.
Co się stało?
No, zjechałeś z tej zjeżdżalni i poleciałeś.
O. No.
Idziemy na labirynt. Dobra, widzowie, teraz lecimy na labirynt. Let's go.
A potem chowanego się bawimy.
Potem jeszcze nagrywamy mój film i się bawimy w chowanego.
Tak.
No i idziemy tam. <laughs> Problemy techniczne. Alana telefon <laughs> wydaje dziwne dźwięki.
Ja też
No chodź na labirynt, kurde. Dobra, wywiad z Alankiem.
Dobra, siema.
Jakiego youtubera lubisz najbardziej?
Norka trzydzieści osiem.
Do...
trzydzieści dwa.
Ja lubię najbardziej Team Roblox.
Here.
Ma najlepszy montaż. Dobra. Ym, kto według ciebie robi najlepsze filmy?
E ty.
Kto?
Fnorek trzydzieści dwa.
Kto robi najlepszy montaż?
trzydzieści dwa Fnorek.
trzydzieści dwa Fnorek, dobra. Biegniemy!
Ej, a jak ktoś znowu kradnie te te plecaki?
Ukradnie. Widzisz, że...
Ej, już nie widać.
Dobra, widzowie, przechodzimy ciężki labirynt.
Moment.